Tu już kiedyś byłem, naprawdę jest piękne miasto, uliczki się mi bardzo podobają.
Miasto Kłodzko mi się podoba, bo znam już je trochę z wcześniejszych lat.
Widoki są niesamowite. Podoba się bardzo.
Całe życie biegałem. Zacząłem biegać, jak miałem czternaście lat.
Ścigam się sam ze sobą, tak już przeczytałem i mi to pasuje.
Robię to już dwadzieścia osiem lat, także jakoś się to tak zaczęło i tak się ciągnie.
Trzy, dwa, jeden, start!
To jest nałóg, jak człowiek na trening nie idzie, no to już jest choroba, nie?
Já při běhu odpočívám, mám z toho radost.
Teraz właściwie biegam w granicach czterystu, nawet czterysta pięćdziesiąt kilometrów miesięcznie.
Biegam dla zdrowia, biegam czterdzieści pięć lat, myślę, że do dnia dzisiejszego nie mam problemu z poruszaniem się, dobiegnięcie do autobusu czy, czy pociągu, ta, także myślę, jak, jakoś na, na pięćdziesiąt pięć lat to myślę, do, do, dobrze się czuję i, i z tym mi dobrze myślę, że do stu lat będę biegał.
No, trasa jest ciężka. Anglosaska, czyli dużo zbiegów, podbiegów. No, specjalnych przewyższeń nie ma, bo te góry bardzkie nie są specjalnie wysokie, maksymalnie siedemset sześćdziesiąt pięć metrów, ale wystarczy, żeby tutaj się zmęczyć na tej trasie.
Na takich dystansach to nie ma pewniaków. W każdym razie będziemy walczyć.
Forma jak na razie, nie narzekam, jest. A wynik to pokaże się po biegu.
Nie wiem, kto wygra, to jest sport. <laughs> Mam nadzieję, że uda mi się po raz czwarty wygrać. To jest koniec edycji, no i bardzo bym chciała zakończyć wygraną, ale nie wiadomo.
No przeciwnicy są mocni, no. Ale tanio skóry nie będziemy sprzedawać.
Są siły?
Pierwszy jestem.
Tak, tak, pierwszy.
Mi pasuje, tak. Nie startowałem w jednym, ale pasuje mi i formuła, i trasy, i, i to, że mogę ciekawe miejsca zwiedzić, tak.
Wszędzie na zachodzie, w górach, Szwajcaria, Włochy, Austria, już takie cykle właśnie biegów długich, mountain maratony już się odbywają.
Można spędzić tak na sportowo czas, no i zostając na weekend można dużo zobaczyć.
Mam nadzieję, że to się przyjmie u nas, tym bardziej, że coraz więcej ludzi y, uprawia turystykę biegową.
Naprawdę ekstra, mam nadzieję, że to się będzie rozwijało i więcej ludzi będzie startowało.
Dlaczego pan nie biegnie?
Nadzorować, żeby porządek utrzymać na drodze.
A jest porządek?
Jak na razie tak.
dwieście osiemdziesiąt osiem, brawo!
Trasa, e, super trasa.
Uwielbiam, no po lesie, po górach, no widoczki jeszcze nie padało, słońca za dużo nie było.
Ciężko, ale to taki przyjemny wysiłek.
Biegacze walczyli o każdy metr. No, tylko się człowiek zagapi i już go ktoś bierze.
Za długi dystans. Ale dawałem sobie trzy godziny i tak jesteśmy dziesięć minut przed czasem.
Jeden, pani Izabela Zatorska, brawo!
W dziesiątym kilometrze zaczęło się sz-, dosyć szybkie bieganie, jak dla mnie. No jeżeli ktoś biega, nie wiem, dwadzieścia dziewięć minut, dziesięć kilometrów, to biegnąc tam po trzy minuty, po trzy z hakiem, to dla niego jest nic, no ale dla mnie to już jest trochę za szybko. No i odpuściłem i tam już później biegłem swoje do mety.